Mamy przyszły tydzień bardzo, bardzo ciężki, związany z dwoma długimi wyjazdami i dla nas w tydzień rozegranie trzech spotkań to jest dawka szokowa i ten mecz potraktowaliśmy w ten sposób, że rozłożyliśmy siły na wszystkich graczy, których mamy do dyspozycji i tak ustaliliśmy taktykę, że po 15 minutach z tej wymagającej obrony 3-2-1 zeszliśmy na 6-0, a w ataku spróbowaliśmy ćwiczyć grając 7 na 6.
Gramy obroną 3-2-1 i na treningach ją szlifujemy każdego dnia. W drugich 15 minutach wychodziliśmy obroną 6-0, której dawno nie trenowaliśmy i może troszeczkę, ale z całego przebiegu spotkania możemy być zadowoleni. Wyciągniemy pozytywne wnioski i będziemy walczyć dalej o punkty.
Popełniliśmy kilka błędów, przede wszystkim w końcówce drugiej połowy i to się odbiło na wyniku. Kilka sytuacji stuprocentowych niewykorzystanych z naszej strony. Być może była szansa na jakąś lekką korektę wyniku, ale umówmy się, że Kielce też miały ogromne rezerwy w swoim graniu i myślę, że fajne spotkanie dla kibiców, dla nas również.